Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku Babskiego Gamingu. Dzisiaj nieco bardziej taki odcinek vlogowy, w którym będę chciała Wam opowiedzieć o takiej śmiesznej grze Nie daj się zwolnić i tym samym przedstawić pewne perypetie, z którymi możemy mieć na co dzień do czynienia najzwyczajniej pracując w dużej korporacji. Właśnie tutaj, tak jak nasz bohater, chodzimy od rozmowy do rozmowy. Akurat nam się poszczęściło i dostaliśmy pracę w jakiejś dużej firmie. Chwilę popracowaliśmy i niestety zostaliśmy zwolnieni. E, Tutaj niestety, ale jakieś reklamy mi się wkradały. No i oczywiście zwolnienie to nie była nasza wina, tylko najzwyczajniej przegrupowanie, które miało miejsce w firmie, w której pracowaliśmy. I tak naprawdę mm, gra Nie daj się zwolnić jest właśnie taką parodią pracy, dlatego parodią pracy w dużej korporacji, z tego względu, że na co dzień bardzo wiele osób pracuje, siedzi, jak zaraz zobaczycie, po godzinach, łapie się najróżniejszych projektów, stara się wejść w przysłowiowy tyłek różnym osobom, żeby tylko właśnie, nie wiem, po szczeblach w, wspinać się coraz wyżej. Tak naprawdę korporacja jest taka, że bardzo dużo potrafi dać, ale również bardzo szybko potrafi tak naprawdę człowieka zniszczyć, jak ja to określam, przejechać po prostu po osobie jak walec i, i, i właśnie taki zrobić, powiedzmy, placek pozbawiony całkowicie jakiejkolwiek energii, pozytywnego myślenia, czy przede wszystkim kreatywnego. Nie daj się zwolnić, jest to tak naprawdę gierka stricte, w której musimy klikać, szybko podejmować, powiedzmy, jakieś decyzje. Co ciekawe, również w tej grze, żeby otrzymać pracę, ważny jest wpływ głosowy, to znaczy musimy coś tam mówić podczas tej rozmowy i wtedy z automatu najprawdopodobniej dostajemy tą pracę, przynajmniej tak też zobaczyłam, jak zaczęłam coś tam mówić do telefonu, co może być śmieszne, to z automatu praktycznie jak widzieliście, każda rozmowa była moja, także jest, jest improvement, jak to by powiedzieli w korporacji.
No i my siedzimy sobie tutaj na tym najniższym szczeblu jako praktykant, podchodzimy do wszystkich, łapiemy się różnych zadań, pracujemy oczywiście z bardzo dużym wytężeniem. Jak się pojawia właśnie taki ogień nad postacią, to znaczy, że szybciej wtedy realizujemy wybrany projekt. I jak to przysłowiowy Kowalski pracujący w korporacji, staramy się dać wszystko, co najlepsze z siebie, natomiast oczywiście do czasu, do momentu, dopóki zdrowie nie spadnie nam zbyt nisko i tak naprawdę nie trafimy do szpitala z jakimiś dramatycznymi objawami po prostu przepracowania. I niestety, ale prawda jest tego typu, że również życie w prawdziwej korporacji jest bardzo podobne właśnie do tej gierki Nie daj się zwolnić, co dla mnie jest w ogóle całkowitą parodią. Natomiast z tego co wiem, gra jest bardzo popularna w Google Play. Nie wiem, czy jest ona dostępna na iOS-a, bo, bo w zasadzie korzystam z telefonu z Androidem, także tutaj się nie wypowiem. Warto zobaczyć, bo też troszeczkę dla osób, które na co dzień pracują w korpoświecie, może być to taka fajna odskocznia. Jak widać, właśnie podszedł do mnie szef tutaj. No i czy będziemy tutaj naszemu szefowi, czy tam dyrektorowi lizać tyłeczek i przyniesiemy jakieś owoce, czy może wykażemy się asertywnością i tym samym nasze szanse awansu spadają o minus jeden procent. Niestety ta gra jest oczywiście śmieszna, natomiast ma trochę przełożenia do takiego życia codziennego w korpoświatku. Mnie to bardzo śmieszy, tak z perspektywy czasu. Fajnie sobie zagrać, natomiast no, ży- życie w, w korporacji ma, tak jak mówię, bardzo dużo plusów, bo jak jest dobrze, to korporacja potrafi wynieść wszystkich na piedestały. Jak jest źle, to niestety bardzo szybko zapomina o tym, co było kiedyś. I tak naprawdę no, korporacja cały czas oczekuje więcej, czyli niezależnie od tego, jakbyśmy byli dobrzy, to tak naprawdę cały czas te oczekiwania oczywiście będą rosły i tym samym będą rosły jakieś tam również, będzie rósł apetyt po, po prostu normalnego pracownika, że będzie chciał coś tam być może więcej osiągnąć. Polecam wszystkim, Nie daj się zwolnić, bo, bo gierka jest śmieszna, tak naprawdę nie mamy za dużo wpływu, bo jak teraz widzieliście, ponownie zostałam zwolniona i oczywiście nie było to spowodowane jakimś tam złym moim postępowaniem, tylko najzwyczajniej przegrupowaniem. Także jeśli Wam się podoba, to oczywiście łapka w górę, jeśli by chcielibyście zobaczyć więcej takich tytułów z urządzeń mobilnych, to również łapka w górę, na pewno coś jeszcze w najbliższym czasie się pojawi. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku Babskiego Gamingu.